Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mr. Bebuss, no i dzisiaj mam coś dla was nowego, wyjątkowego, a jest to gra I-Ninja. Jest to gra bardzo stara, jak to widać, rok 2003. Kiedyś w to grałem, aczkolwiek jakoś przestałem. Tutaj widzicie trochę robiłem króciutkie przypomnienie. Obejrzyjmy sobie na razie filmik.
Sensei!
Ninja!
Master!
No! Stay back!
Da! Da! No! What have I done? Master, you're dead.
Your grasp of the obvious astounds.
It wasn't my fault. What was that thing?
That was a rage stone, an ancient object of great power. There are more.
More?
And you must retrieve them.
More?
Yes, the first lies on Robot Beach. It is guarded by the one known as Kaiser.
Patrzcie, gadamy z jakimś grzybem.
Kaiser? What kind of name is Kaiser?
I hope there is enough time to teach you the lessons you will need to defeat the protectors of the stones.
Ah, he's dead and still all he can think about is my training.
No. Więc tak, jesteśmy jakimś pedałkiem z okrągłą głową, czyli ninją. Tam był nasz sensei i musimy po prostu przechodzić rundy. To jest typowo stara gra. Grafika może nie powala, ale uwierzcie mi, gra jest naprawdę wciągająca.
Ninja, listen up.
Dobra.
That huge
Okay.
Sobie przyspieszamy.
The ranks are using
Stay here and try not to die again.
No i mamy takie plansze. Mamy takie przejścia śmieszne. Jesteśmy takim...
Ninja, watch out! Those ranks will tear you to pieces if you are not ready.
To jest taki trening, nie?
Mash them to bits.
Lewym atakujemy tak, a prawym coś takiego. Jeszcze mamy coś... O, coś takiego, no. I musimy rozwalać jakieś robociki. Mają zieloną krew.
I no, będziemy teraz będziemy właśnie grać w taką grę.
Try jumping this gap.
Oczywiście wszelkie inne gry, co nagrywam, też będą się pojawiały na moim kanale, ale chciałem zrobić
To run up walls, jump onto the wall and keep pushing forwards to run up it.
taki jakby odpoczynek od tego.
See that flag?
Tam w tle mi ktoś przeszkadza, dobra. Chciałem zrobić taki delikatny odpoczynek od tego. Mamy tutaj takie skille, nie? Nie mam myszki, ale wam pokażę na nagraniu. Mamy takie skille.
To run along this wall, jump onto the wall and push right and forwards.
No. Zaraz zobaczycie, o co chodzi.
Try to get the angle just right when you jump onto the wall.
O, tu jest saving.
This checkpoint will record your progress.
Tam są jakieś nasze ziomeczki. O, oni sami nie podejdą, ale my musimy podejść oczywiście. Patrzcie, możecie się przyjrzeć. Mamy biały pas i biały miecz. Zdobywamy właśnie pasy i miecze. No i takie tam duperele. Mam nadzieję, że wam gra ogólnie się spodoba. No. Więc idziemy chyba ich zabić.
Try out this special combat move to really carve up those ranks.
Pokażę wam zaraz ten skill.
They won't like it.
Zaraz wam pokażę ten skill. No, co za debil. Sam nie podejdzie, do niego trzeba podejść, patrzcie. Pokażę wam ten skill, ale muszę mi zabrać trochę HP. Na górze mamy punkty i HP. W treningu to wszystko takie proste się wydaje, nie? Ale naprawdę to na początku wam będzie
That's a chain point. You can use your chain to swing across big gaps.
niezbyt łatwo. Znaczy mi było niezbyt łatwo na początku, jak grałem w to, ale miałem mało strasznie latek.
Try jumping from chain point to chain point.
Dobra, mogłem ten trening nam oszczędzić. Kuźwa. Widać, jak mogłeś oszczędzić. Nie umiesz nawet doskoczyć. Możemy sobie się rozbujać. Gra jest naprawdę fajna. No, żeby nie grafika, to naprawdę by była gra super.
To grind along rails and pipes, simply jump on them and you'll be away.
Chyba najlepsza, w jaką grałem do tej pory. Taka, wiecie, przygodówka.
Try using your uppercut to lift the enemy into the air.
Chociaż i tak chyba najlepsze to jest. Nie grałem w żadną taką przygodówkę. Możemy takie skille robić, nie? Takie coś, takie, zaraz wam pokażę coś. O, takie coś możemy robić. Widzicie? Tak do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu machać mieczem. Pałką machać. Mamy jakiś tam podwójny coś, skill. Chyba od tamtego double jumpa.
O, gościu kręci. A, tak ogólnie to ten robot, co był, to on dostał, po prostu dostał po walce, nie? Sobie odpoczywa, a my musimy znaleźć mu oczy, jedno i drugie, i serce. Robocie serce, robocie oczy. A, miałem wam skill pokazać. Zaraz umrę. Skill robi coś takiego. Daje nam wkurzenie jakieś i ładuje HP. Parkurzymy trochę. Na palcu oczywiście stajemy, bo co tam? Nie zaszkodzi raz na jakiś czas. O, po ściance sobie chodzimy. Naprawdę, im dalsze rundy, żadnego pieniążka nie zebrałem, wiem. Im dalsze rundy, tym zaczyna być ciekawiej. Na razie tutaj to jest tak naprawdę ten pierwszy świat to jest takie przygotowanie. Chociaż powiem wam, że nie było za łatwo, jak zaczynałem w to grać.
Run down the track and throw your chain out at the arrows to carve around the corner.
Właśnie, jak znajdziecie jakąś taką, jest dla was zadanie. No zamknij mordę, ty tam w tle. Znajdźcie dla mnie grę, która będzie chociaż trochę przypominała tą. Że wiecie, że będzie trzeba chodzić jakimś ziomkiem, niekoniecznie ninja, może być coś innego. Jak znajdziecie taką podobną grę, nowocześniejszą bardziej, to polecam. Znaczy polecam, proszę o ten, o... No. O jakiś namiar na tę grę. O. To jest jeden ze śmieszniejszych momentów w tej grze, bo leżymy na kuli, która jest okiem robota, a my na niej leżymy i się toczymy. Mimo to, że jesteśmy na dole, to nasz okrągły łeb nam nie przeszkadza. Dobra, włazimy do dziurki. O, kolejny moment, który zaskakuje w tej grze. Chociaż to można było się domyśleć czego. Musimy zbijać te ziomki, bo jak zbijacie, tak o, jak zbijacie ziomki, to dostajecie potem, ładuje wam się miecz. Znaczy miecz wam się ładuje. Ładują wam się punkty do miecza i potem zdobywacie jakby doświadczenie i macie lepszy miecz. No super, zbiłem tylko jednego. Dobra, mniejsza. Super, tu też nie było strajka. Super. Dobra, nieważne.
Oczywiście to musi być na czas, nie? Bo jakby inaczej. Ale nie ma co się przejmować. No. I to jest właśnie taka gierka. Myślę, że wam się podoba. Mi się podoba. O, a za odznaki zdobywacie pas. Teraz mamy biały pas, jak widzicie. Teraz znaczy nie widzicie, ale ogólnie, o, mamy pas. To jest taki fajny ten high score.
New high score!
I za high score chyba dostajemy życia? Chyba życia, no. O, widzicie? Miecz nam się załadował. Tam to jakiś bank to pieniędzy, ile nazbieraliśmy i takie tam duperele. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze obejrzymy, jak wyskakuje. Magiczna energia jakaś przyciąga to oko. Już łbem kręci, serca nie ma, ale co tam? No. Tak więc to by było na tyle. Tu jest naprawdę bardzo dużo światów i mam nadzieję, że przyjmiecie tę serię, że wam się spodoba i w ogóle. No i dzięki, że oglądaliście. Pierwszy odcinek z nowej serii I-Ninja. Chyba seria będzie się nazywała Stare Gry. Albo jakoś tak. No i co mogę powiedzieć? Tylko tyle, że się żegnam. Dzięki wielkie jeszcze raz, że oglądaliście. Jeśli oglądaliście, dajcie lajka, jeśli wam się spodobało. Lub subskrybujcie mój kanał. Jeszcze raz wielkie dzięki. Na razie.
Record.